Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować gitarę, kolejną gitarę ze stajni Harley Benton. Mianowicie jest to model Dullahan, chyba tak to się czyta, 24 FT. Ale zanim do tego przejdziemy, oczywiście wspominam też bardzo szybciutko o mediach społecznościowych, gdzie możecie też spotkać się z naszym kanałem, ale nie będziemy się na ten temat zbytnio rozgadywać, czasu niewiele, a ja lubię się potem rozgadywać, więc nie traćmy go i przechodzimy od razu do gitary. Gitara, jak zauważyliście, jest instrumentem bez główki. I szczerze powiem, nie mam zbyt dużego doświadczenia w tego typu instrumentach. Byłem dosyć sceptycznie nastawiony do niej, ze względu na to, że wydawało mi się, że będzie wyjątkowo niewygodna dla mnie. W dodatku jest malutka, leciutka. No cóż, nie przekonywało mnie to, jestem zdecydowanie bardziej Les Paul guy. Lubię instrumenty ciężkie, potężne. No ta zdecydowanie taka nie jest. No ale dajmy jej szansę. No i okazało się, że nie jest aż tak źle. Tak mi się wydaje. Gitara ma dwa humbuckery osadzone w olchowym korpusie, do którego jest przymocowany klonowy gryf z klonową podstrunicą. Dlaczego są takie ciemne? Bo są podpiekane. Na tej podstrunicy nabite mamy 24 progi typu Extra Jumbo, które są progami ze stali nierdzewnej. Bardzo, bardzo ciekawy feature w tej cenie, raczej bardzo rzadko spotykany. Raczej mówimy tutaj o instrumentach zdecydowanie droższych, kiedy myślimy o progach ze stali nierdzewnej. Mimo wszystko ciekawe, fajne, no i na duży plus dla tego instrumentu. Tak jak powiedziałem, dwa przetworniki Roswell Alnico 5. O Roswellach już nieraz mówiłem, nie jest to mój typ. Tutaj również nie za bardzo jestem z nich zadowolony. Co ciekawe, gitara jest praktycznie nowa. Uwaga, zdejmuję folię z przetwornika, myk i nie ma, fuj. Mamy do obsługi tej całej elektrowni dwa potencjometry, ton oraz volume. Ton oraz volume. No i pięciopozycyjny przełącznik pick-upów, dosyć fajnie rozwiązany. Mamy bridge, jak dobrze pamiętam, cewki zewnętrzne, bridge oraz neck, bridge oraz neck razem, obydwa humbuckery, bridge w połączeniu szeregowym i dalej mamy neck. Tak jak dobrze pamiętam, w ten sposób to się rozkładało, czyli dosyć duża paleta brzmień z dosyć prostego teoretycznie układu. Mamy też mostek typu monorail, przynajmniej tak to ma mniej więcej wyglądać. Jest to dosyć wygodny mostek, dosyć precyzyjny. Natomiast to, co mnie strasznie w nim irytowało i irytuje w dalszym ciągu, to jest to, że najgrubsza struna, struna E, pomimo tego, że, chociaż w tym momencie zestrojona do D, pomimo tego, że tu nie jest jakiś potwór wsadzony, bo to jest chyba 52 albo 49, już nie pamiętam dokładnie, najzwyczajniej w świecie ześlizguje się z siodełka mosiężnego swoją drogą, które jest tutaj zamontowane. I po prostu, jeżeli ktoś ma dosyć duży atak z łapy, tak jak ja, ja bardzo mocno traktuję struny prawą ręką, no to w zasadzie co chwilę trzeba tą strunę poprawiać. No dla mnie jest to, jeżeli chodzi o instrument, dla mnie, jeżeli ja miałbym go sobie kupić, totalna dyskwalifikacja, tak? No nie zamierzam kupować instrumentu, na którym będę co 5-6 minut musiał grzebać. No nie po to go kupuję. No dobra, poszedł mały opierdziel, no to może teraz coś z plusów. Gitara jest niesamowicie ergonomiczna. Naprawdę granie na tym instrumencie jest tak wygodne, że sam byłem w szoku po kilku minutach gry, jak wygodny może być taki instrument. I zaczynam rozumieć Wzrastającą popularność tego typu instrumentów. Naprawdę jest to bardzo, bardzo wygodna gitara. Dostęp do progów jest stosunkowo wysoki. Gryf mógłby być cieńszy, bo do najcieńszych to on nie należy. Natomiast w dalszym ciągu jest dosyć wygodny, głównie przez to, że przez praktycznie całą szerokość, całą długość ma podobną grubość. Jezus Maria, jak to wszystko dziwnie brzmi, jak się tak opowiada. No dobra, w tym momencie strunki, tak jak powiedziałem, nie są za grube założone, to jest chyba 10,52, tak mi się wydaje. Gitara stroi całkiem, całkiem nieźle, dramatu nie ma. Co do lakieru, położony poprawnie, oczywiście jak na gitarę Harley Benton, natomiast nie mamy się tutaj też do czego za bardzo przyczepić, nie ma większych zacieków, pod światło coś tam widać, ale bez dramatu. Potencjometry oczywiście chodzą ładnie, nie ma tutaj żadnych push-pulli ani niczego takiego. Generalnie jest względnie ok. Trochę pogadałem, no to może zobaczmy, jak to brzmi. Klasycznie na początek moja podstawowa zagryweczka, czyli włączamy neck. No i generalnie chyba nie jest najgorzej, ale do takiej muzyki. Instrument sugeruje nam, że chciałby pograć troszeczkę ciężej, co zaraz zrobimy, ale jeszcze uruchomimy też bridge'a na podobnych brzmieniach. No i tutaj w dalszym ciągu jest względnie ok. Musiałem sprawdzić, czy się nagrywa, bo bym się wkurzył, jakby się nie nagrywało. Jest dalej całkiem, całkiem ok. Myślę, że możemy to zaakceptować. No ale zobaczmy, jak to będzie brzmieć, kiedy troszeczkę rozkręcimy gitarkę i zagramy troszeczkę mocniejsze brzmienia.
O dziwo, struna cały czas na swoim miejscu, no ale to brzmienie. Zmulone trochę, atak słabiutki. Tak sobie. Naprawdę tak sobie. Po takim instrumencie, mimo wszystko, nie do końca aż tak tanim, bo mówimy tutaj o kwocie około 1800-2000 zł w chwili obecnej, spodziewałbym się czegoś więcej. Dużo więcej. Te przetworniki po prostu są bardzo, bardzo słabe. No dobra, zobaczmy, jak to jeszcze na jakimś pseudo solowym graniu wyjdzie. No właśnie. Jakiś czas temu, bardzo niedawno temu, wrzucałem na kanał gitarę Presto Langowski. Czy ona brzmiała tak naprawdę dużo gorzej? Kosztując przy tym kilka razy mniej? No nie. Fakt, był to gorszy instrument i to w zasadzie pod każdym względem, ale czy porównując te dwa badyle, można za tą gitarę wołać 2000? To już musicie sobie sami odpowiedzieć. Moim zdaniem niekoniecznie. Sama gitara, tak jak powiedziałem, tak jak poprzednia, łączy rzeczy bardzo fajne z bardzo słabymi. I do tych słabych niestety, ale trzeba zaliczyć przetworniki. No i to, że dosyć nie wspomniałem o tym, dosyć ciężko się ustawia. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wytrwaliście do tego momentu. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.